A trzeba baterię wymienić. Spuścić wodę. To się zaś odwrócimy.
Teraz jak odkręcałeś?
Mhm. Kurde, chyba nie wziąłem tam tej drugiej. Tej zielonej.
Nie było w toolboxie?
Znaczy myślałem, że jest, no ale nie widzę. Nie no, lipa, nie?
Nie masz przedłużki jakiejś?
No właśnie nie ma. Uff.
Czy zostawimy na jutro i trzeba poszukać?
Nie no, zaraz, moment. Nie. Trzeba centymetrową przedłużkę, albo 3/8 przedłużkę, albo pół cala przedłużkę. Dupa. Dupa.
A nie ma tam w tym.
Nie, nie mamy takich. Na pewno nie ma.
No to dopiszemy do listy.
No ale wymyślili? Już nie można było kawałka dłużej wyciągnąć. Kurde.
Dopisałam do listy zakupów.
Dobra. Idę odkręcić. Ty się patrz, czy nie cieknie z tego. Jak cieknie, to krzycz.
Czy ja wezmę sobie latarkę, włączę jeszcze.
No.
Nie, nie widzę nic.
Dobra, popuść, bo to może powietrze być. No, raczej tak. Nie, chyba nie cieknie. Także lipa z wymiany baterii, trzeba przedłużkę kupić. Jutro. Podejście numer 2.
Zakręciłeś wodę?
Kupiliśmy przedłużki. Nie zakręciłem wody.
Mam iść zakręcić.
Możesz iść zakręcić. Tutaj pod tym, nie?
No pod ścianą.
Pod oknem, no. Także miejmy nadzieję, że dzisiaj w końcu wyjdzie. Zakręcone, tak?
Tak.
Dobra, teraz tak. Przymierzymy to. Znaczy no te rury są nierówno, bo nie jest pod kątem 90 stopni. Także o tyle, o ile. Dobra, jedno będzie tak. Zobacz, ile tu gwintu jest.
No niekoniecznie widzę, bo pod światło. Co, trzy ząbki.
Znaczy komuś wcześniej już było za długie. <laughs> I to se skrócił. A ja teraz wstawiłem długą, taką jak powinna być i wystaje za dużo. Tą krzywkę. I to jest ta różnica.
Ale to za krzywką nie możesz czymś do...
Czyli nie, po prostu muszę z powrotem odjąć to i założyć. Już wiem, co autor miał na myśli.
O?
<laughs> A teraz dam z powrotem tą jedną starą i już będzie ok.
Włoska robota.
No, napad na bank, kurde. I uciekanie ze złotem, kurde.
No spieszyło im się.
Ta rura z wodą przed domem wyprowadzona tylko i nic do niej nie ma, no to stwierdzili, że po chusteczkę się męczyć. <laughs> Jak to i tak, i tak wody nigdy nie będzie. I se chłopaki stwierdzili, że obetniemy krzywkę, bo po co im dłuższa. Jak nikt ich potem nie sprawdzi.
No do tego ta wylewka wisiała też, kurde, na... On the piece.
Nie wiem, czy nie trzeba będzie dodać jednak tego centymetrowego.
No, powiem ci, że teraz jeszcze nawet tego nie dokręciłeś, już jest na...
Jak wygląda?
No jest na poziomie z tą od ciepłej.
Dobra.
No dobra.
Słuchaj, bo teraz to ja muszę ten przekręcić.
No,
Bo on tu jest jakoś, kurde.
no teraz jest za nisko tamta.
No ja wiem, że jest za nisko, dlatego ten będę musiał jeszcze teraz przekręcić. Teraz muszę zmierzyć teraz. Ile im... Poziom jest, ale rozstawu nie ma. Jedna jest prosto, a ta skręca w tą stronę. Nie wiem, czy to widać. Będę musiał coś jeszcze znaleźć, żeby tu wsadzić do środka i spróbować całość tą, kurde, na gwincie przestawić w tą stronę.
Jak na gwincie.
Kawałek się ruszyło, ale... Hej! Jest. Kuźwa jest! Będzie przerwa od ściany. Chcesz to zrobić lepiej? <laughs> Ja już tego więcej nie dotykam.
No dobra, uszczelnij się silikonem.
Bo kurde... Jedyne co mogę z tym zrobić w tej chwili to ukręcić.
No tego raczej nie chcemy. Ścierką nie będzie wygodniej niż przestawiać?
Nie wiem, zaraz zobaczę.
No tamtą możesz wziąć czerwoną i tak ją muszę do prania wrzucić. Uszczelki włożyłeś tam?
Tak.
No to dobrze.
Dobra, idź odkręć wodę. Zaraz stwierdzimy, czy będzie lało, czy nie.
Oj, jest? Jest. Nie wiem. Nie sprawdzam. Sprawdź, czy cieknie.
Jak nie sprawdzasz, czy cieknie?
Sprawdź, czy nie cieknie.
Aha, o kurde.
<laughs>
Nie wiem, nie widzę nigdzie, żeby ciekło.
Tylko ten kurde, ta przerwa tutaj trochę mnie... Na to już nic nie poradzimy.
O, ten już prawie jest przy tym. Odczepiłeś kawałek.
O. Czekaj, zaraz jeszcze. Czy dam radę to dokręcić, żeby to nie była mniejsza ta szczelina? Nie. Nie dam rady. To teraz tak. Albo zmniejszymy tą szczelinę w ten sposób, jak tutaj jest. Ewentualnie, tak jak mówiłem, czarna taśma izolacyjna, żeby zakryć ten gwint po prostu tutaj.
No to lepiej z tej strony.
Bo tutaj dziura byłaby strasznie duża, nie?
No to zostaw jest przy ścianie, a z tej strony się do ten.
A tutaj z tej strony tak jak ten, owinąć, nie?
No.
Ten jest przy ścianie. No leci ciepło woda, czy nie? O, jest. O, nawet. Zimna. Dobra.
To ma oznaczenie, czy to jest ciepło?
Myślę. Nie, właśnie
Zimno? Nie, nie ma.
to z AliExpress to <laughs> stwierdzili, że jeden hu, z której jest ciepła, z której jest zimna. Nie no dobra, najpierw muszę sobie łapy umyć. I tak wygląda montaż wylewki do kuchni z problemami.